Dzień dzisiejszy mamy osiem oddziałów razem z przedszkolem, z tymi naj, naszymi najmłodszymi przedszkolaczkami, a sal do dyspozycji mamy dziesięć, czyli już dwie sale są jak gdyby takie niewykorzystywane w pełni, czyli od pierwszej godziny do siódmej godziny lekcyjnej. Takich dni, w których sale są, nie są wykorzystywane przez siedem dni, jest więcej, bo są, że o godzinie jedenastej trzydzieści kończą się zajęcia i sala jest już wolna. Myślę, że nie będzie problemu, jeżeli chodzi o zmieszczenie się. Przybędzie nam, przybędą nam, nam trzy klasy gimnazjalne, yy, czyli około sześćdziesięciu, sześćdziesiąt parę uczniów do naszej szkoły. Na dzień dzisiejszy mamy sto siedemdziesiąt pięć. Jak przybędzie sześćdziesiąt, będzie nas dużo więcej. Im więcej, tym więcej pieniążków. <laughs> Damy radę zaopatrzyć się w tę pomoc. Tak mi się, drodzy rodzice, wydaje, że, że z tym pomieszczeniem się nie będzie problemu. Na pewno musiałoby się coś zmienić, jeżeli chodzi o rozkłady autobusów, bo nie bylibyśmy w stanie wszyscy zaczynać tak, jak to mamy na dzień dzisiejszy, na godzinę ósmą. Niektóre dzieciaczki, nie wiem, czy to jeszcze z klas młodszych, czy może z klasy trzeciej, czwartej, musiałyby przyjeżdżać troszeczkę później. Na pewno wtedy ten autobus musiałby ich tutaj zwozić później. Nie sposób, żeby przyjechały wszystkie na ósmą i do godziny na przykład dziesiątej trzydzieści czekały w świetlicy, bo świetlicę mamy taką, jaką mamy i, i, i cieszymy się, że w ogóle mamy i, i może coś w przyszłości się zmieni. I, i, i ja myślę, że z naszej strony, że nie będzie, nie będzie problemu. Nie będę tutaj Państwa zapoznawać z godzinami, bo to nas naprawdę, myślę, w szkole w Rokitach nie interesuje. Dla nas najważniejsze jest to, że pracują nasi nauczyciele i się zmieścimy. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to proszę.